W 2023 roku zdobyłam 72 687 obserwacji na Instagramie, 136 300 obserwacji na TikToku i 7767 subskrypcji na YouTubie. Wow! To są dla mnie tak ogromne liczby, których nigdy w życiu bym sobie wcześniej w ogóle nawet nie wyobraziła. Dlatego teraz chciałabym sobie razem z Wami podsumować ten rok 2023, bo to był rok największych zmian w moim życiu. Przysięgam Wam, każdy rok w moim całym życiu coś zmieniał, ale 2023 zmienił je dosłownie całe. Zacznijmy od tego, że ja nie zaczęłam działać w internecie w 2023 roku. Moja historia to jest w ogóle bardzo długa i to też nie było od tak, że po prostu to się wydarzyło i zdobyłam takie liczby nagle. W sensie z jednej strony nagle, ale z drugiej strony nie nagle. Pierwszy swój filmik na YouTube wrzuciłam, gdy miałam 12 lat, ale wiecie, to było coś takiego, że ja sobie dodawałam te filmiki, później poszłam do gimnazjum, w gimnazjum przestałam, w liceum znowu trochę pododawałam, później znowu przestałam i jak skończyłam liceum, to po roku od skończenia liceum stwierdziłam, że koniec, ja dalej za tym tęsknię, po prostu to było moje hobby od dzieciństwa i ja chcę po prostu wstawiać coś do internetu i tak w 2022 roku pomału zaczęłam coś dodawać do tego internetu. Jesienią 2022 całkowicie po prostu oddałam się temu. Pamiętam, że miałam wtedy też bardzo dużo sprzeczek w ogóle z ludźmi, którzy mnie wtedy otaczali, właśnie przez to, że ja po prostu oddałam się cała nagrywaniu. Naprawdę, ja siedziałam całe dnie, całe noce, nagrywałam. Wtedy to były jeszcze makijaże, więc to w ogóle zajmowało mnóstwo czasu i przez jesień bardzo dużo tego dodawałam i to zaowocowało, dlatego że wtedy miałam swój pierwszy taki bardzo mocny viral na TikToku i w przeciągu miesiąca zdobyłam ponad 100 tysięcy obserwacji, a był to trend One Thing About Me. Ale oczywiście nic nie może trwać wiecznie. Skończył się ten rok i ten viral już stanął. Jakby wiecie, nie ma czegoś takiego, że non-stop macie wszystko w najlepszych zasięgach, non-stop liczby po prostu wybuchają. W końcu musi być ten przestój. U mnie ten przestój miał miejsce właśnie na samym początku 2023 roku. Ja wtedy byłam jeszcze w żałobie, bo chwilę przed końcem roku straciłam bardzo mi bliską osobę i początek roku 2023 naprawdę był słaby. I dlatego pod koniec stycznia wyjechałam do Londynu razem z moją rodzinką, żeby tak wiecie, trochę się odstresować od tego wszystkiego, co działo się tutaj w Polsce. Londyn wspominam bardzo fajnie, nagrywałam właśnie tutaj TikToki, chciałam z tego wyjazdu zrobić film na YouTube'a, ale to był jeszcze moment, w którym miałam bardzo dużą blokadę co do YouTube'a przez całą moją przeszłość z gimnazjum, z tego jak bardzo mocno byłam hejtowana przez rówieśników w gimnazjum za to, że wtedy nagrywałam na YouTubie i ten YouTube w mojej głowie to była taka sfera nietykalna.
I nagrywałam sobie te materiały na tego YouTube'a, ale one nigdy w ogóle nie zostały nigdzie upublicznione. O, tak się mówi. Po powrocie z tego Londynu znowu miałam lekki kryzys, gdzie no tak kolorowo nie było. I dlatego wymyśliłam kolejny wyjazd i wyjechałam na narty. Na nartach było super, pamiętam, że wtedy zrobiłam sobie też taki reset od nagrywania, praktycznie nic z tego wyjazdu nie nagrywałam, dlatego że miałam takie przekonanie, okej, wyjechałam do Londynu, nic mi to nie dało, że nagrywałam, jakby nie było mi lepiej, nie pogodziłam się lepiej z tą żałobą i z tym wszystkim, co się dzieje, więc może ja powinnam zrobić sobie właśnie taką mini przerwę. Zaczęło mi bardzo doskwierać właśnie w tym lutym to, że ja nic nie robię dalej. Ja w tamtym momencie miałam już około 150 tysięcy na TikToku obserwacji, 7 tysięcy w tamtym momencie na Instagramie. Miałam takie... I kurde, co teraz? Jakby ten viral poszedł, ja czuję, że stoję w miejscu. Tym bardziej, że mieszkam w małym miasteczku, gdzie nic się nie działo, nie jeździłam do Warszawy, nie poznawałam nowych ludzi, a bardzo chciałam się rozwijać. Nie mam totalnie nic z tego okresu, bo ja naprawdę po prostu jedyne co robiłam, to leżałam i płakałam. I moi znajomi wyciągnęli mnie wtedy na dwór i oni mi wtedy powiedzieli, że no ale weź coś zrób, weź coś zrób, no nie wiem, skoro cię to dobija, że nic nie robisz, to weź coś zrób w tę stronę, żeby rozwinąć się dalej, żeby przejść ten krok dalej w tym, powiedzmy, internetowym życiu. W tym momencie, jak wróciłam z tej przejażdżki tym samochodem, przez calutką noc siedziałam na TikToku i szukałam inspiracji. Ja nawet nie wiem, nie umiem wam określić, czego ja szukałam, ale po prostu przewijałam tego TikToka i mówię, może ja coś znajdę, może ja znajdę jakąś osobę, która mi coś wytłumaczy w tym internecie, może ja znajdę jakąś agencję, która mi to pomoże. I rozumiecie, że ja w środku nocy znalazłam TikToka mojej Oli, która jest moją menadżerką do teraz. To był taki TikTok, że z poradami dla mikroinfluencerów, jakiś takiego typu TikTok. Wtedy do niej napisałam. I pamiętam, że 8 marca miałyśmy już pierwsze spotkanie i po prostu to zatrybiło. I to był moment takiej, powiedzmy, trampoliny w całym tym roku 2023, że ja wyszłam z tego dołka takiego po żałobie, po tym takim zjeździe tych zasięgów. Musiałam po prostu przeżyć ten zjazd zasięgów, żeby odbić się. 23 marca byłam już na swoim pierwszym evencie Zalando i ja do dzisiaj pamiętam po prostu moje emocje, które mi wtedy towarzyszyły. Ja nie wiem, ja po prostu jechałam do tej Warszawy i płakałam jeszcze, <laughs> ale ze szczęścia oczywiście. W tym filmie będę bardzo często wspominała o tym, że płaczę, bo jestem bardzo emocjonalną osobą. Wtedy w tej Warszawie w ogóle się zgubiłam, pojechałam gdzieś indziej. To było tak abstrakcyjne dla mnie wtedy. I to był też dzień, w którym ja dostałam propozycję wystąpienia w Goatsach.
Gdzie wtedy nie było jeszcze ani jednego odcinka właśnie na ich kanale. Nikt nie wiedział, co tak naprawdę tam będzie. Ja tylko wiedziałam jakiś tam zalążek, że chodzi o randki. Tylko tyle. Ale ja miałam straszne złe przeczucia co do tego. Do ostatniej chwili nie dawałam znaku, czy będę, czy nie. Aż ostatecznie podjęłam decyzję, że tam nie jadę, że ufam swojej intuicji, że to raczej nie jest content dla mnie i czuję, że po prostu nie. I słuchajcie, to była moja <laughs> najlepsza decyzja chyba w tym roku. 5 kwietnia pojechałam na teledysk do Kronkela, Żabsona, Malika. To był teledysk do Welcome to Warszawa. Mega dziwne doświadczenie. To był mój drugi teledysk w życiu, bo w 2022 roku byłam na teledysku u Friza. I miałam wyobrażenie właśnie takiego teledysku. O, bardzo się myliłam, bardzo się myliłam. To jest w sumie dosyć istotne, jeżeli chodzi o ten temat, jak zostać influencerem, że zasięgi w tamtych momentach mi nadal stały. To nie chodziło o to, że od marca nagle moje zasięgi wybuchły i dlatego wszędzie tak jeździłam, tylko ja zrozumiałam, że te zasięgi to naprawdę nie mają aż tak ważnego znaczenia, jak to, co robisz. Później od razu po teledysku, dosłownie 8 kwietnia, miałam swoją pierwszą sesję zdjęciową. Były święta wielkanocne i po świętach, dosłownie od razu dzień po, 13 kwietnia, pojechałam na swój pierwszy tak duży event. I był to event Maybelline. Ja wtedy też byłam, słuchajcie, w szoku. Ja byłam w takim szoku, że ja jestem zaproszona na coś takiego. Pamiętam, że piszczałam dosłownie z radości, bo to był właśnie mój taki pierwszy duży event. Kwiecień to był też taki pierwszy miesiąc, w którym tak naprawdę byłam co chwilę w Warszawie, bo po powrocie z eventu Maybelline, ja dosłownie, już Wam mówię którego, 25 kwietnia znowu pojechałam razem z moją ciocią wtedy na event do Warszawy. To był taki mniejszy event, w ogóle przez przypadek usunęłam jego zdjęcie, więc to było puder i krem chyba. Pod koniec kwietnia robiłam też tą akcję z moimi włosami, żeby zadbać o moje włosy. To był też taki mega fajny moment, wtedy tak się zajawiłam na temat tej pielęgnacji tych włosów i dodawałam to na mojego Instagrama. A i to był moment, kiedy zaczęłam pracę w budce. Najpierw była osiemnastka mojego brata i dosłownie 2 dni po osiemnastce mojego brata zaczęłam swój pierwszy dzień w budce. Moje jedyne zdjęcie z budki. W ogóle nie mam żadnych zdjęć z budki. Ja nie wiem, o co chodzi. Jest tutaj z 25 maja, kiedy zrobiłam sobie chyba pierwszy raz zdjęcie z obserwującymi i od tamtego momentu w ogóle wszystko, wszystko ruszyło. I ja jestem za to tak wdzięczna, w ogóle niesamowite to jest, naprawdę. Tak naprawdę codziennie przychodziliście do tej budki bardzo licznie. I tu zaczął się moment, w którym ja pracowałam w budce i wyjeżdżałam. Pracowałam, wyjeżdżałam. 26 maja pojechałam na... Czekajcie, jak to się nazywało? Influencer Live Wrocław. O, ja byłam nominowana tam w tej jakiejś tam z kategorii chyba beauty. Nie wiem, dostałam po prostu zaproszenie na tą galę. No i prosto z tej gali tak naprawdę wróciłam do budki. W maju też dodałam pierwszy raz TikToka, który był w mojej głowie bardzo kontrowersyjny i ja nie dodałam go od tak, tylko też nad nim zastanawiałam się kilka dni, a był to TikTok pierwszy dzień czekania, aż zostanę influencerką i nie będę musiała pracować. W momencie, kiedy chciałam go dodać, to zaczęłam sobie myśleć, kurde, czy to nie jest w ogóle jakaś kontrowersja, czy zaraz ludzie się na mnie nie rzucą, że co ja sobie wyobrażam. I wysłałam tego TikToka wtedy do moich przyjaciółek, żeby one to oceniły, co one uważają. I moje przyjaciółki powiedziały, że nie, że w ogóle, żebym tego nie dodawała, że to jest zbyt kontrowersyjne, że one nie chcą, żebym dostała za to hejt, że lepiej, żebym tego nie dodawała. Wróciłam po pracy do domu, przyjechali do mnie znajomi i chłopak mojej koleżanki powiedział, że ej, ale czemu ty nie wstawiłaś tego z tym, że zostanę influencerką, że to było super w ogóle, że właśnie takie różne emocje w ludziach by wzbudziło, że mega pomysł, coś tam. I ja mam takie, kurde, no i może ma rację. Wstawiłam tego pierwszy dzień czekania, aż zostanę influencerką. I to był też bardzo kluczowy moment, bo tak jak można było się spodziewać, ludzie mieli bardzo różne nastawienie co do tego. Do samego końca ja zrobiłam aż 100 dni tego czekania. W moje urodziny pojechałam do Warszawy, tak na jeden dzień też pomiędzy pracą w budce, dlatego że to była moja pierwsza współpraca do nagrania w 2023 roku. I wróciłam z powrotem na moje 21 urodziny. Po prostu urodziny, moje urodziny, to jest mój ulubiony dzień w roku. Dostałam dwa torty różowe, spędziłam mega fajnie ten czas. Znowu budka, znowu wy. Ja mam po prostu takie randomowe zdjęcia z budki. Tutaj pamiętam, że po prostu wysłałam to zdjęcie mamie, tego case'a, bo jak ja byłam w podstawówce, początek gimnazjum, byłam totalnie fanką Dawida Kwiatkowskiego. Jeździłam na obozy, ja byłam Kwiatonosaurus Forever. I moja mama zawsze ze mną jeździła na te wszystkie koncerty, na te spotkania z nim i zawsze dawała mu obudowę na telefon do podpisania. I dla mojej mamy to było... Moja mama chyba nawet do niedawna nosiła obudowę z podpisem kwiat, bo miała właśnie jeszcze ten telefon. I ja pamiętam, że wysłałam to mojej mamie i napisałam jej, że patrz, co się dzieje. 5 lipca dodałam też pierwszy raz Szpachluję się. Szpachluję się z budki, to trzeba zaznaczyć, bo Szpachluję się to zaczęłam wstawiać na początku maja, ale Szpachluję się z budki pierwszy dodałam 5 lipca i to też był filmik, który poszedł w totalnego wirala. W tamtym momencie też <laughs> zaczęły być o mnie artykuły na różnych stronach. W międzyczasie 11 lipca zdecydowałam się w końcu nagrać swój pierwszy filmik na YouTube'a. To był mój taki pierwszy, powiedzmy bardziej poważny filmik od czasów gimnazjum, bo to 24H jako lalka Barbie. To było tak w ogóle śmieszne, że jak chodziłam po galerii przebrana za lalkę Barbie. A 12 lipca zabrałam moją przyjaciółkę na event i był to event Barbie. W ogóle to był moment, w którym ta Barbie wskakiwała już w ogóle na inny level i to było tak niesamowite pokrycie. Ludzie połączyli mnie z tym, że teraz jest Barbie. Po prostu był trend na różowy. Ja tego nie zrobiłam pod trend, który był. Ja taka po prostu byłam, ale to się... Ja uważam, że to było przeznaczenie, słuchajcie, że to było przeznaczenie, że to wszystko, co się działo w tym roku, ja bardzo wierzę w coś takiego, że to było przeznaczenie. Ja sobie powiedziałam, że ja chcę, żeby to był mój rok i jakby los mi to ułatwił, <laughs> dając wszystko z Barbie dookoła, a jak Barbie, to Marbie, to była po prostu jedność. I tak też byłam na swoim kolejnym już takim dużym evencie. W sumie taki duży event to był mój drugi chyba, tak. Bardzo mi się tam podobało, wszystko było różowe, w ogóle super tam było na tym evencie. A 19 lipca dostałam zaproszenie na premierę filmu Barbie. To dla mnie też było w ogóle coś niesamowitego. Ja pamiętam, jak zadzwoniłam do mamy i powiedziałam: mamo, mamo, ja jadę na premierę filmu. Gdzie to też było, ja ciągle w tym filmie pewnie powtarzam, że Jezu, to było dla mnie niesamowite, Jezu, to było coś tam, Jezu, to było coś tam. Ale tak naprawdę było. Ja byłam w totalnym szoku z tym wszystkim. Bardzo się wtedy ucieszyłam, pamiętam, że zaczęłam się stresować, że co ja mam ubrać, jak ja mam się ubrać. Co do tego, jak to się działo, to słuchajcie, ja byłam totalnie regularna. Ja miałam fioła na punkcie regularności. Jeżeli ja nie dodałam jakiegoś TikToka, to ja aż byłam na siebie wściekła. Ja potrafiłam siedzieć po nocach, żeby nagrać TikToki na zapas. Jeżeli wiedziałam, że na przykład wyjeżdżam gdzieś albo, nie wiem, jadę do rodziny i u rodziny nie będę nagrywała TikToka, to ja cały tydzień wcześniej nagrywałam TikToki na zapas. Więc kluczową rzeczą na pewno w tym wszystkim jest właśnie ta regularność. No i kolejna ważna rzecz w tym wszystkim to jest to, żeby przede wszystkim być sobą, ale też znaleźć rzecz, która Was będzie na tym tle wyróżniała. U mnie wyszło to przez przypadek. Nie ma co się oszukiwać. Tak po prostu wyszło i tyle, ale ja po prostu w to poszłam. Jeżeli ja zobaczyłam, ja w 2022 roku, słuchajcie, zobaczyłam, że ej, budka fajnie idzie. Ludzie są ciekawi kontentu z budki. I ja dlatego poszłam do tej pracy w maju. Wiadomo, że lubię tą pracę i pewnie i tak bym do niej poszła, ale nie pracowałam pewnie aż tyle, co pracowałam przez całe te wakacje, bo w momencie, kiedy ja zobaczyłam, że o, to fajnie idzie, no to zostałam w tym i jakby wszystko położyłam na tą kartę, że budka, i ja to po prostu mówię ze swojego doświadczenia. Wiem, że Dużo z Was może się śmiać, że Boże, co ona ma do powiedzenia, bo przecież ona działa sobie w internecie tak naprawdę pół roku na taką skalę jak teraz. Ale ja dlatego robię ten filmik, żeby pokazać Wam taką moją od serca w ogóle perspektywę na to wszystko. Ja jestem totalnym świeżakiem. <laughs> I dla mnie to wszystko to jest taka nowość. I wydaje mi się, że jest mi łatwiej to wytłumaczyć Wam w momencie, kiedy jestem taka świeża, niż osobie, która jest wiele, wiele lat w tym internecie i na przestrzeni, wiecie, lat widzi, jak to się wszystko zmienia. Po premierze Barbie i po pracy w budce, wiadomo, przyszedł czas na mój pierwszy w życiu festiwal i był to Sun Festival. Miałam spać na tym Sun Festiwalu, ale ostatecznie spałam u moich rodziców i to też był moment, w którym to moi rodzice zobaczyli, co się w ogóle wydarzyło w moim życiu. Dlatego, że jak ja spałam tam u moich rodziców na polu kempingowym, bardzo dużo osób mnie tam rozpoznawało i gdy ja byłam przyzwyczajona do tego, że przychodzicie do mnie do budki i że tam sobie robię z wami zdjęcia, no bo to było moje miejsce pracy, jeszcze takie w internecie, wiecie, bardzo dużo ludzi w ogóle przyjeżdżało z różnych końców Polski do mnie do budki, za co bardzo dziękuję, w ogóle mieliście tak kochanych rodziców. Tak wtedy nad morzem to był dla mnie szok. Naprawdę, to był dla mnie tak wielki szok, że ja na przykład idąc do toalety, robiłam sobie po drodze zdjęcia. Przed toaletą czekały na mnie kolejne grupki osób, aż wyjdę z toalety i będę sobie robiła z nimi zdjęcia. Zdjęcia sobie z moimi rodzicami. To było dziwne. I to był moment, w którym moja rodzina zrozumiała, co robię po tylu latach. Wróciłam z Sun Festiwalu, popracowałam 2 dni w budce i wyjechałam do Chorwacji. I tam też przeżyłam zaskoczenie, kto by się spodziewał. Słuchajcie, jadę sobie samochodem do tej Chorwacji. Wjeżdżam przez granicę Chorwacji, tam jechałam z moimi znajomymi i nagle robię sobie z wami zdjęcia. Mało tego, zatrzymałam się na początku Chorwacji na jakiejś stacji benzynowej i dostaję od was wiadomości, że mnie widzieliście na tej stacji benzynowej. Ja padłam. Jeszcze w momencie, jak ja dojechałam do Chorwacji, byłam w Makarskiej, zostawiłam tylko rzeczy w apartamencie i wyszłam na miasto, żeby zobaczyć. Ja nigdy wcześniej nie byłam w Chorwacji. I pamiętam, że zdążyłam wyjść z alejki, gdzie był mój apartament. Idę z tymi moimi znajomymi i nagle słychać taki krzyk i pisk Marbie. I ja byłam pewna, że mi się przesłyszało, że ja po prostu, wiecie, sodówka odbiła do głowy, co się w ogóle dzieje, ale mi się nie przesłyszało, tylko faktycznie dwie dziewczyny biegły za mną i krzyczały Marbie. I robiłam sobie, to było moje pierwsze zdjęcie w Chorwacji, bardzo żałuję, że tego zdjęcia teraz nie mam tutaj. I od tamtego momentu robiłam sobie już zdjęcia z wami w Chorwacji. Zaczepialiście mnie na plaży, w restauracjach, wszędzie. I to też było mega, mega mocne. Poszłam do pracy do budki w Chorwacji. Ja o tym pomyśle myślałam tak naprawdę już w lipcu, jak wiedziałam, że jadę do tej Chorwacji, ale szczerze ja nie sądziłam, że Uda mi się to zrobić, bo wiedziałam, że będę bardzo się stresować, ale się udało mimo wielu stresów. Poszłam tam na jeden dzień do pracy. To była też taka determinacja, o której Wam tutaj mówię i o tym, żeby to trzymać tą regularność. Ja wiedziałam, że przez 2 tygodnie nie będzie live'ów z budki w Polsce, nie będzie TikToków z budki, nie będzie Szpachlujemy się z budki i nie chciałam, żeby ta przerwa trwała aż tak długo, stąd też ten pomysł o tę budkę w Chorwacji, plus dodatkowy lepszy content. Po prostu ciągle trzeba myśleć kategoriami, co samemu chciałoby się też obejrzeć. No i ja mam też przynajmniej wspomnienie na całe życie, że pracowałam w budce za granicą, w ogóle mówiłam po angielsku, to było za mocne tam. Jak wróciłam z Chorwacji, to oczywiście od razu po Chorwacji, dosłownie na następny dzień, pojechałam do Warszawy na kolejny event Maybelline. Tam też to był też taki dosyć przełomowy event, dlatego że ja już znałam sporo osób po Sun Festiwalu, więc to było zupełnie inne przychodzenie już na event w momencie, kiedy znam osoby, pogadam trochę z tym, pogadam trochę z tym, a na tych poprzednich eventach ja nie znam totalnie nikogo. I końcówkę wakacji tak naprawdę spędziłam razem z moimi znajomymi, nad jakimiś jeziorkami. Stwierdziłam, że muszę trochę zastopować i wiecie, spędzić też czas z najbliższymi osobami. Przed wrzesień, kiedy skończyłam pracę w budce, tak naprawdę mogłam jeszcze wtedy pracować w budce, bo budka była otwarta we wrześniu, ale ja po prostu zakończyłam pracę w budce z końcówką sierpnia, dlatego że byłam zmęczona i pod koniec mojej pracy w budce już wszyscy to widzieli, widzieliście to na live'ach, widzieliście to na Szpachluje się. Wiecie, jeżeli przez maj, czerwiec, lipiec, sierpień, 4 miesiące moje życie wyglądało tak, że ja szłam do pracy, jechałam, szłam do pracy, jechałam, albo na przykład wracałam z Warszawy i od razu biegłam do budki. To ja naprawdę byłam już dosyć mocno tym zmęczona. Ja też bardzo nie lubię monotonii, a praca w budce mimo wszystko jest monotonna, bo jednak siedzicie ciągle w tym samym miejscu, więc ja stwierdziłam, że starczy. Ten wrzesień to i tak zawsze jest taki, że nie pracujecie tyle, co wiecie w poprzednich miesiącach, bo we wrześniu jest zazwyczaj brzydka pogoda. I wtedy zaczęłam nagrywać różomanię. Pierwszą różomanię nagrałam z Patty i z Nati. Wtedy pierwszy raz poznałam Patty, Nati już znałam z Sun Festiwalu, bardzo się wtedy polubiłyśmy na tej różomanii. Od razu widziałam, że mam z dziewczynami mega fajny vibes. No i tak później już po kolei nagrywałam. Naprawdę podjęłam bardzo ważną dla mnie decyzję o otwarciu własnej działalności. Gdzieś w połowie września podjęłam tą decyzję. W październiku miałam jedną z ulubionych współprac w tym roku, dlatego że miałam kampanię dla Glove. Była to kampania, w której miałam profesjonalną sesję zdjęciową, byłam na ich stronie, w ogóle ja się dowiedziałam 2 dni wcześniej, że takie coś będzie, więc ja nawet nie miałam czasu tego przeżywać i to było tak szybko. No i tak naprawdę właśnie w tym październiku ja co chwilę byłam w tej Warszawie.
Nagrywałam różomanię co chwilę z kolejnymi osobami. Przyjechała do mnie Wika Łącka na nagrywki. To jest jedyna osoba, która zagościła w tym pięknym różowym pokoju na nagrywki. Był też event Douglasa, z którego też totalnie się cieszyłam. Pamiętam, że ja napisałam do mojej menadżerki we wrześniu albo w październiku, ale fajnie by było pójść na halloweenowy event czy coś takiego. Jakoś tak do niej napisałam, no i dostałam zaproszenie na Halloween event i to jeszcze do Douglasa. Bardzo mnie to w ogóle ekscytowało, że wiecie, taka firma zaprasza mnie do siebie na event. Pod koniec października, też z dnia na dzień, dowiedziałam się, że muszę być w Katowicach, spakowałam samochód i pojechałam nagrywać reklamę do strefy rozrywki. Bardzo fajnie wspominam ten dzień, bo też był taki, ja lubię bardzo spontaniczność. Jeżeli u mnie coś się dzieje z dnia na dzień, to ja to kocham. Bo w październiku zaczęłam też w miarę regularnie nagrywać już na YouTube'a i poczułam, że to jest w końcu to. Mało tego, ja wtedy kupiłam bardzo dużo sprzętu, ogromną ilość sprzętu wtedy kupiłam, żeby właśnie zacząć działać już na taką bardzo porządną skalę. I w listopadzie to był taki przedsmak vlogmasów. Przed samym vlogmasem praktycznie, bo jeszcze w listopadzie pojechałam też na pierwsze nocowanie do Kamy, poszłyśmy razem na event Vinted, gdzie zrobiłam super obrzydliwą torbę. Później był event Rimmela również w Warszawie. No tak jak Wam mówię, mój rok był bardzo mocno wyjazdowy. Była chwilowa przerwa, bo nagle zaczęli mi wiercić w ścianie, <laughs> więc musiałam zrobić przerwę i lecimy dalej. Skończyłam na listopadzie na evencie Rimmela. Wtedy też pierwszy raz w życiu i w sumie jedyny poszłam do wróżki, która super mi wywróżyła wszystko i byłam taka zajarana w ogóle, wiedziała, co się będzie u mnie działo. Dla mnie to było też mega dziwne, że ona wie, co ja planuję i jakoś wszystko się zgadzało to, co mówiła. Nawet tego dnia dostałam takie ciastko z wróżbą w pizzerii i nawet tutaj jakby te słowa się zgadzały z tym, co mówiła ta wróżka. Po evencie miałam mega fajną współpracę z Matrixem, gdzie miałam farbowane włosy, wszystko było takie, wiecie, mega profesjonalne. Pierwszy raz miałam okazję brać w czymś takim udział i też bardzo fajnie to wspominam. Później z moją przyjaciółką pojechałyśmy sobie na lodowisko, też było fajnie i to, co po raz kolejny mnie oczywiście zaszokowało, jak cały ten film, to to, że ja sobie po prostu pojechałam, wiecie, na lodowisko do Poznania, a tam było was pełno po prostu i staliście przed lodowiskiem, czekaliście, aż ja zajdę z tego lodowiska, było to po prostu super przeżycie. A tak w ogóle to już 6 stycznia możecie mnie spotkać na lodowisku w Krakowie. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej informacji, to na Instagramie wszystko będzie rozpisane, nie chcę się tutaj za długo rozgadywać, ale macie okazję, żeby zobaczyć, jak ja sobie pracuję na lodowisku w sobotę 6 stycznia. No i słuchajcie, przyszedł ten grudzień, miał być super jakby, miałam bardzo dużo planów, grudzień miał być wyjazdowy, miała być objazdowa po Europie, po jarmarkach.
I oczywiście nie mogło być zbyt kolorowo, dlatego że 30 listopada dokładnie przeżyłam swoje drugie mocne załamanie w ciągu tego roku, bo zepsuł mi się samochód, którym miałam jechać na tą objazdówę. Zepsuł mi się, słuchajcie, zdjęcie jest zrobione o godzinie 20:34, te, które teraz widzicie, a ja miałam o godzinie pierwszej w nocy wyjeżdżać i wtedy mi się zepsuł samochód. Żadna wypożyczalnia nie chciała mi wypożyczyć samochodu na tak długą trasę i tak wiecie, dosłownie z godziny na godzinę, bo to było zdjęcie 20:30, a ja o 21:00 potrzebowałam już samochodu, przecież musiałam się spakować. Następny dzień się rano obudziłam i stwierdziłam, nie, w ogóle nie przepaszczę całego planu vlogmasowego, przez to, że mi nie wyszła jakby ta jedna rzecz. Spakowałam walizkę i pojechałam do Szklarskiej Poręby na weekend. Tam było mnóstwo śniegu, w ogóle tak bardzo poczułam wtedy magię świąt, a był 1 grudnia, więc uważam, że w ogóle super nawet to wyszło, że ten Wiedeń, bo jakby cała objazdówka miała się zacząć od Wiednia, nie wypaliła. I w niedzielę miałam jechać do Pragi na jarmark, no bo ze Szklarskiej Poręby było blisko, ale słuchajcie, pech mnie dopadł porządnie, dlatego że wtedy zapaliła mi się opona i to było bardzo pod znakiem zapytania, czy ja pojadę do tej Pragi, czy nie. Ostatecznie troszeczkę na przypale pojechałam do tej Pragi. Mega się cieszyłam, bo w tej Pradze to już w ogóle czułam taki świąteczny klimat. Piękny był ten jarmark, to był mój chyba ulubiony jarmark ze wszystkich jak na razie. Nagrywałam ten vlogmas, kupiłam różową choinkę. Naprawdę uważam, że vlogmas miałam bardzo fajny, nigdy w ogóle nie spędzałam tak grudnia. Robiłam różową wigilię, to też jest mega fajne. Finalnie udało mi się pojechać na jeszcze jeden jarmark do Berlina. To też wszystko wyszło, tak wiecie, szybko, nagle w praniu. Po tym jak tamte inne plany nie wypaliły, Berlin też mi się bardzo podobał. Później dowiedziałam się, że będę świadkową, także rok 2024 zapowiada się super w kontencie ślubnym i świadkowym. W Waniu spędziłam mega kameralnego Sylwestra z moją przyjaciółką i tak widzimy się teraz w nowym roku. Więc jak sami widzicie, ten rok to naprawdę był rok największych zmian w moim życiu i jeśli chcecie zacząć działać w internecie, to naprawdę nie czekajcie, nie przejmujcie się tym, co mówią inni, tylko po prostu znajdźcie pomysł na siebie i działajcie. Ja ten filmik traktuję też w formie takiego pamiętnika, żeby sobie do niego wracać, bo chyba w 2015 albo 2016 roku nagrałam już taki filmik. Ja gdzieś mam zapisany taki filmik w folderze prywatny i kiedyś sobie już robiłam takie podsumowanie roku, więc bardzo chciałabym ten filmik traktować tak na pamiątkę. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego filmiku. Jeżeli macie do mnie jakieś pytania, jeżeli chodzi w ogóle o działalność w internecie, to śmiało piszcie, ja chętnie będę na nie odpowiadać, bo sama wiem, że w momencie, kiedy się zaczyna. Nie mówię, kiedy ja zaczynałam, bo ja dalej zaczynam, ale kiedy, wiecie, coś zaczynacie, to chcecie usłyszeć jakieś porady dotyczące tego, więc ja jestem otwarta na wszystkie wasze zapytania. To, co będę wiedziała, to Wam pomogę. Mam nadzieję, że spędziliście bardzo fajnie ten rok razem ze mną i że zostaniecie na kolejny. I co? Widzimy się w kolejnym filmie. Buziaki! Bye!